Wieści o znalezieniu skarbu są zawsze elektryzujące, a co dopiero gdy mowa jest o skarbie pełnym srebra, złota oraz innych kosztowności znalezionych we wraku hiszpańskiego galeonu. Zapraszamy na pierwszy odcinek nowej serii Osobliwości z szuflady. Hiszpański galeon Nuestra Señora de las Maravillas został zbudowany w latach 40. XVII wieku. Jego nazwa w wolnym tłumaczeniu oznacza Matka Boska Cudów i nadano mu ją na cześć XIII-wiecznej rzeźby Madonny, która znajdowała się w klasztorze karmelitów w Madrycie i słynęła z licznych cudów. Statek posiadał dwa pokłady, własną kaplicę i dziób ze złotym lwem. W ładowni składowano królewskie i prywatne przesyłki oraz przemycane skarby. Galeon bardzo długo czekał na załadunek w Kartagenie, na terenie obecnej Kolumbii, aby 1 lipca 1655 roku rozpocząć podróż powrotną do Hiszpanii. W tym czasie statki żeglujące między Europą a Ameryką musiały przepływać przez kanał w okolicy Bahamów. Tam na początku stycznia 1656 roku statek stracił orientację, został staranowany przez swój okręt flagowy i gwałtownie zderzył się z rafą. Statek zatonął jak kamień, obciążony ładunkiem srebra oraz złota ważącym ponad 800 ton. Szacuje się, że na statku w momencie tragedii przebywało około 650 osób, stanowiących mieszankę różnych podróżujących, kupców oraz załogi. Jednak przy życiu pozostało tylko 45 osób. Katastrofa galeonu rozpoczęła serię poszukiwań utraconego ładunku. W latach 1656-1679 Hiszpania wysłała aż 10 ekspedycji, aby odzyskać skarb. Pod koniec XVII oraz w XVIII wieku statki angielskie, francuskie i holenderskie również próbowały swojego szczęścia. W ciągu trzech stuleci wydobyto w sumie około 3,5 miliona srebrnych dolarów hiszpańskich i nieujawnioną, ale znaczną liczbę sztabek srebra. W 2019 roku rząd Bahamów przyznał licencję na eksplorację firmie Allen Exploration, założonej przez filantropa i odkrywcę Carla Allena. Pierwszy raz w historii poszukiwania skarbów pozostałych we wraku odbywają się pod naukowym rygorem, przy użyciu najnowszych technologii. W wyniku skrupulatnej pracy podwodnych archeologów odkryto wiele niesamowitych artefaktów. Niewątpliwie najbardziej spektakularnym znaleziskiem jest złoty łańcuch, ważący niespełna kilogram oraz mierzący blisko 2 metry. Wykonany jest z okrągłych, płaskich ogniw zdobionych rozetami. Niezwykłe piękno biżuterii sugeruje, że została zamówiona przez elitarnego klienta, możliwe, że królewskiego. Historyk biżuterii, który zbadał zdjęcia znalezisk, twierdzi, że łańcuch najprawdopodobniej wykonano w hiszpańskiej Manili na Filipinach przez chińskich rzemieślników. Takie znalezisko jest rzadkością, ponieważ absolutna większość biżuterii była później przetapiana. Bardzo ciekawym znaleziskiem jest złoty wisiorek z bezoarem.
Bezoar to rzekomy kamień powstający z nagromadzenia niestrawionych substancji w żołądku zwierząt. Używany był jako talizman i przypisywano mu właściwości magiczne oraz lecznicze. Już w średniowieczu bezoary stanowiły element biżuterii. To znalezisko jest szczególnie bliskie tematyce naszego kanału, ponieważ bezoary trafiały właśnie do gabinetów osobliwości, niezwykle popularnych w XVI i XVII wieku. Wisiorek jest dodatkowo zdobiony krzyżem świętego Jakuba, który jest patronem Hiszpanii. Niezwykle pięknym artefaktem znalezionym we wraku galeonu jest złoty wisiorek ze szmaragdami. Na dużym szmaragdzie w środku również umieszczono krzyż świętego Jakuba, a na obrzeżach znajduje się jeszcze 12 tych pięknych zielonych kamieni, być może symbolizujących 12 apostołów. Wymienione znaleziska stanowią tylko drobną część świeżo otwartej wystawy w Muzeum Morskim Bahamów, a prezentowane tam skarby stanowią nie tylko artefakty wydobyte przez firmę Carla Allena, ale również odkupione przez niego przedmioty od innych poszukiwaczy. Właściciel Allen Exploration okazał się prawdziwym badaczem historii. Stwierdził, że czuje większy związek ze znaleziskami, które wiążą się z codziennością, niż masowo produkowanymi monetami. Do tej pory nie znaleziono jeszcze rufy hiszpańskiego galeonu, która prawdopodobnie oderwała się i odpłynęła, zanim statek zatonął. Jednak dalsze poszukiwania są planowane jeszcze długo po otwarciu muzeum. Kto wie, może wkrótce dowiemy się o kolejnych skarbach spoczywających we wraku. Jeżeli podobał Ci się ten materiał i interesują Cię filmy o podobnej tematyce, to zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Wkrótce kolejne odcinki Osobliwości z szuflady.